Jakub Jaskólski co prawda nie wygrał konkursu na zwykłego bohatera, ale tutaj w Sosnowcu, Zagłębiu Dąbrowskim bohaterem jest Kuba. Wielkie gratulacje za to wyróżnienie. W tym gronie trzech najlepszych, największych bohaterów w kraju byłeś. Jak to przeżyłeś? Jak to wszystko wyglądało od kuchni?
Znaczy, dzięki wielkie za, za, za wsparcie kibiców, za wsparcie medialne wasze, za wsparcie całej drużyny, trenera, całej rodziny, przyjaciół, wszystkich, wszystkich znajomych. I jeszcze raz wielkie dzięki za głosy. No powiem, powiem tak, no przeżycie jest niesamowite, no bo to jest światło reflektorów, telewizja to jest inna bajka, ale ja pozytywnie to odebrałem, cieszę się, że taką przygodę mogłem przeżyć. No i y, co tu jeszcze więcej powiedzieć, no jeszcze raz wielkie dzięki za, za, za wszystko, no.
No, prawda jest taka, że dla kibiców to było zaskoczenie. O niczym nie mówiłeś, nie mogłeś mówić z tego, z tego co się orientuję. Yy, nagle pojawiła się informacja, że jesteś w tej akcji i ta maszynka, ta prawdziwa lawina głosów i rozkręcania tego wszystkiego w Sosnowcu ruszyła.
No ruszyła i to pełną parą, aż byłem mile zaskoczony, że tak powiem. No ruszyło, ja nie mogłem nic mówić, no takie, takie dostałem polecenie, że nie mogłem nic powiedzieć, dopiero jak, jak coś tam powiedziałem jednej osobie, jak poszła, jak poszła, tak jak powiedziałeś, poszła cała lawina, tak się prawie cała Polska o tym dowiedziała, cała, cała rzeczywistość hokeja. Także no ja jestem bardzo mile zaskoczony w ogóle taką, taką akcją, takim, takim głosowaniem, takim wsparciem od wszystkich chłopaków, że naprawdę no bardzo mi miło.
Dostałeś nagrodę Fair Play. Jakieś wyróżnienie dla ciebie jest, chociaż na lodzie tego fair play chyba czasami brakuje, jak tam rywali przewracasz.
A no, lód to jest inne życie, życie osobiste to jest inna sprawa, że tak powiem. No dostałem taką statuetkę, cieszę się, że, że, że doceniono taką, taką sytuację. Mam nadzieję, że, że nie, nie spotka się już nic takiego na ulicach, że, że tą znieczulicę jednak zwalczymy, tych ludzi przechodzących obok takiej sytuacji. Ja się cieszę, że dostałem taką, takie wyróżnienie. No ale tak jak mówię, no po, na lodzie jest to jest całkiem inne życie, poza lodem jest całkiem inne życie.
Pokazałeś właśnie, że nie trzeba się bać, yy, trzeba reagować i, i tutaj większość kibiców, większość ludzi, yy, którzy ciebie widzieli w telewizji, no miejmy nadzieję, zmieni tutaj swoje podejście do takiej sytuacji.
Ja też mam taką nadzieję, że, że ludzie zmienią tą sytuację wobec innych ludzi, mimo że się nie zna tych ludzi. Ja też tej pani nie, zna, nie znałem w ogóle. Ja je znałem z tego, co wszedłem do sklepu, powiedziałem dzień dobry, zrobiłem zakupy i do widzenia. Ja tylko tyle te, te panie znałem. Później się okazało, że to jest sklep rodziców mojego kolegi. I no tak jak mówię, no trzeba zwalczyć tę znieczulicę jednak, bo to jest, no to jest coś, coś przykrego. Też miałem kiedyś taką sytuację, jak byłem młodszy, że mnie okradziono i nikt na, nie zwrócił na to uwagi. Każdy przeszedł, popatrzył się i dziękuję, do widzenia. No a jednak trzeba zareagować, no bo to tak jak ja mówię, no a nie wiadomo, Bóg, co, co, co by się stało, jakby wszedł za tą ladę, nikt by nic nie wiedział. Także no chciałbym, żeby ta znieczulica była jednak zwalczana.
Kiedy siedziałeś na gali, tam telefon zapewne co chwileczkę wibrował z wynikiem meczu. Wtedy akurat Zagłębie grało z G K S-em Katowice. Gdzieś tam zerkałeś na ten telefon, serce było jednak tutaj na lodzie?
Znaczy powiem tak, głowę to miałem tak pełną, że nie wiedziałem nawet sam jak się, na, jak się nazywam w ogóle, jakbyście mnie zapytali. No miałem myśli i tu, i byłem i myślami i tu na lodowisku z chłopakami, z drużyną i tam na gali, co się stanie w ogóle. Telefonu nie mogłem mieć przy sobie, ale narzeczona siedziała z tyłu i tylko była przerwa reklamowa, mieliśmy chwilę przerwy, zaraz było jaki wynik, napisz do chłopaków, napisz tu do znajomych, jaki wynik jest, jak się to mecz toczy. Także ja byłem z wynikiem na bieżąco, no i ze wszystkimi emocjami tutaj byłem na bieżąco.
Powiedz jeszcze, jak zareagowali koledzy z drużyny po ogłoszeniu tego werdyktu. Były jakieś takie docinki jajcarskie, czy jednak poważnie podeszli do tematu? Bo znając tutaj chłopaków w szatni, to zapewne było ciekawie.
Znaczy no, pośmialiśmy się, no bo to wiadomo, pożartowaliśmy, zresztą do tej pory są takie żarciki, że tak powiem, ale bardzo w porządku.